Pum, pum, pum. Siemanko, siemanko. To będzie na początku filmiku. Słuchajcie, 31 grudnia, ale dokładnie start będzie 1 stycznia, ale 31 grudnia zapodaję pierwsze info, co robimy 1 stycznia. I tak, organizuję kurs. Kurs nazywa się Zaskocz 2020 i odhacz to. I tak, kurs będzie polegał na tym, że będziemy wykonywać różne rutyny codziennie. Codziennie będą różne te rutyny. Łącznie będzie ich 33 ćwiczenia. Także przez 11 dni, bo będzie kurs trwał 11 dni od 1 stycznia do 11? 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak, do 11 stycznia <laughs> będzie trwał kurs, czyli łącznie mamy 33 ćwiczenia, które jeżeli wszystkie zrobimy, prawdopodobnie mega wpłyną na nasze życie. Także jeżeli chcesz uczestniczyć w tym kursie, kurs będzie organizowany na Facebooku, zrobię wydarzenie, będzie fajna grupa, będziemy mogli dzielić się tym, co robimy, każdy będzie mógł wstawić jakieś zdjęcie, ja też przygotuję materiały, także będzie mega fajnie. Kurs, cały koszt kursu to jest 33 zł za 11 dni, także jeżeli chcesz w tym uczestniczyć, daj znać w komentarzach, żebym wiedział, ile nas jest, liczba miejsc jest ograniczona, żebym też mógł każdemu poświęcić uwagę, jeżeli ktoś by miał jakieś pytania. Dobra, i to w sumie tyle. Zapraszam wszystkich chętnych i do zobaczenia teraz na filmiku. Siemanko.
Stay high for the most of time. Meet a stranger, jump right in your car. Waking up on your sofa.